Jak co roku wspieramy organizatorów Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Chcieliśmy się zapytać, jak idą tegoroczne przygotowania i czy różnią się od tych z lat poprzednich?
No jeśli chodzi o przygotowania do tej, tej tegorocznej edycji, no wiadomo, pandemia i to wszystko, co związane z pandemią, całkiem inaczej to ta droga teraz wygląda, ale udało nam się wszystkie te trasy, które przygotowaliśmy na, na ten rok, zweryfikować. Jest osiemnaście tras. Nowa trasa jest do Cmolasu. Najbardziej od, o, oblegana jest właśnie ta trasa do Cmolasu, też do Zawady dużo chętnych, do Ropczyc. No te takie najkrótsze, że tak powiem, trasy czterdziestokilometrowe, one najbardziej są oblegane. Na dzień dzisiejszy, na tą chwilę mamy zapisanych trzysta dwadzieścia osób. No to jest, porównując dwa lata wstecz, czyli dziewiętnasty rok, kiedy normalnie się odbyła Ekstremalna Droga Krzyżowa, no bo w zeszłym roku no, nie, nie udało się nam ze względu na te ograniczenia wyruszyć, no to jest pięćdziesiąt procent mniej niż, niż te dwa lata temu, ale cieszymy się tą liczbą i, i, no i mam nadzieję, że wszyscy dotrą, dotrą do, do, do wyznaczonych sobie celów.
Jeszcze jest chwila czasu, żeby się zapisać, a chciałam się zapytać o mszę, czy będzie wyglądała tak samo jak w ubiegłych latach, czy wszyscy będą mogli w niej uczestniczyć?
No, msza święta będzie w piątek o dziewiętnastej trzydzieści. To jest uroczystość świętego Józefa, więc postaramy się, żeby to była uroczysta Eucharystia. No wiadomo, obowiązują nas te wszystkie ograniczenia, jakie tutaj są nałożone przez państwo. Ta dezynfekcja, dystans, maseczka. No jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych, więc no nasz kościół jest w miarę duży, więc, więc no, powiedzmy, że no, połowa tych, którzy się zapisali, mo-, mogą uczestniczyć spokojnie we, we mszy świętej. Oczywiście jeśli przyjdzie więcej, nikogo nie będziemy wyganiać, tylko prosimy, żeby te, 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 te zasady, dezynfekcja, dystans, maseczka, żeby to zastosować, ale też y, można uczestniczyć w tej mszy świętej przez transmisję y, internetową. Nasza parafia ma kanał na, na YouTubie, Mielec M B N P i spokojnie można y, uczestniczyć właśnie w swoim domu y, w tej mszy świętej i nawet ze swojego domu właśnie wyruszyć y, na obraną przez siebie trasę, niekoniecznie sprzed kościoła właśnie po, po zakończonej mszy świętej.
A co dostaje każdy uczestnik Ekstremalnej Drogi Krzyżowej?
Są co roku takie przygotowane pakiety. W tym roku ten pakiet zawiera rozważania z zeszłego roku i na tegoroczną pielgrzym, no, ekstremalną, ekstremalną drogę krzyżową i takie, takie właśnie magnesy, które można sam sobie przy, przyczepić na jakiś sprzęt. Te, te, te pakiety będziemy rozprowadzać w czwartek i w piątek w sklepie Biblos, tutaj na, naprzeciwko kościoła. Sklep jest czynny od ósmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, więc w tych godzinach można sobie po prostu podejść w czwartek i w piątek i odebrać pakiet. Nawet nie trzeba osobiście, tylko po prostu jakaś jedna osoba może dla większej grupy osób odebrać ten pakiet, żeby też właśnie zachować te, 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 ten, to bezpieczeństwo, te, te zasady, żeby nie narażać też no, na siebie czy tam kogoś na jakieś tam niebezpieczeństwo. No, taka ofiara za, za ten pakiet dwadzieścia złotych, no to jest przeznaczona właśnie na, na zakup tych pakietów, a także na, na to wszystko, co jest związane z, no, z przygotowaniem Ekstremalnej Drogi Krzyżowej, bo to wiadomo, że to jest wydarzenie jednorazowe, ale cały rok tutaj sztab pracuje na to, żeby właśnie zweryfikować te, te trasy, no i też właśnie promocja tego wydarzenia, czy plakaty, czy tam jeszcze inne rzeczy, no to też ma swoje koszta, więc to, to, to jest te, te dwadzieścia złotych to jest taka cegiełka w, na funkcjonowanie, istnienie tego, tego, tego wydarzenia.
Rozumiem, że zapisać można się nawet po mszy świętej.
Takie oficjalne zapisy przez, te, przez ten formularz internetowy są do, do jeszcze dzisiaj i, i jutro. W czwartek i w piątek już, już, już yy, takich tych zapisów nie ma. No, gdyby ktoś nie zdążył tak oficjalnie się zapisać, no może wyruszyć na drogę, ale wtedy już tak nieoficjalnie i nie, wtedy nie gwarantujemy, że dostanie pakiet, bo, bo za-, zazwyczaj zamawiamy te pakiety tak, na, tak, żeby ci, którzy się zapisali, żeby otrzymali.
A czy były jakieś szczególne problemy w tym roku z organizacją przez, przez pandemię?
No, szczególnych problemów może nie, bo to tylko taka, taka może niepewność, czy, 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 czy nas nie zamkną, że tak powiem, czy, czy nie będzie takich ograniczeń, że, że, że można będzie wyruszyć. A tak to spokojnie, przestrzegając tych wszystkich zasad, które, które obowiązują, no to udało się to wszystko zorganizować.
A jakby ksiądz tak zachęcił jeszcze, żeby się wszyscy zapisali i wyruszyli na ten szlak?
No, ekstremalna droga krzyżowa to jest taki, taki wyjątkowa, wyjątkowa forma modlitwy, kiedy właśnie w nocy, zdani praktycznie tylko na, na, na siebie, idziemy, żeby właśnie pewne rzeczy przemodlić, przemyśleć, przegadać z Panem Bogiem, więc gdy, jeśli ktoś no, ma dość tego zamknięcia przez epidemię, chciałby też właśnie to wszystko właśnie prze, przemodlić, przegadać z Panem Bogiem, przemyśleć właśnie swoje dotychczasowe życie, to, to naprawdę warto i serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Bóg zapłać, dziękuję. Do zobaczenia na trasie.